Witajcie w kolejnym odcinku zagrajmy w Evil Island. I proszę bardzo, tutaj po wejściu do któregoś szybu kopalni tutaj nam się pojawia taka lokacja jak zapomniane katakumby. <clears throat> No i możemy tutaj odnaleźć księżniczkę tak naprawdę. W końcu weszłem szybem kopalni numer 2, gdyż gdy podeszłem do pierwszego szybu, został on zablokowany, bo wtedy chciałem się wrócić i trzeci też był zablokowany, a drugi się odblokował. Naprawdę nie wiem, jak to działa, ale tak to już jest. Dobra. No i te kopalnie są zamknięte, no i dziewczyna jest ukryta gdzieś głęboko w katakumbach. Musisz ją odnaleźć i uratować. Jest tutaj również napisane, że tutaj prawdopodobnie w byłym miejscu kaźni dla niepokornych górników może być przetrzymywana właśnie ta dziewczyna, więc zobaczmy, przejdźmy się tam i zobaczmy. W HG modzie jest tutaj oczywiście, o proszę bardzo, zabójca. Jest tutaj bardzo parę fajnych misji. Zaczynając od tego, że tutaj pojawiają się nieumarli właśnie ci, że jeden z uczniów Diery się zbuntował i stworzył sobie tutaj masę takich nieumarłych sług i taka inwazja zombie, można powiedzieć. I my musimy oczywiście temu wyzwaniu sprostać i zapobiec rozprzestrzenieniu się plagi. No, to tak dość ciekawie to jest zrobione. O, proszę bardzo, kolejny zabójca. No, inne zadanie to jest oczywiście rozprawienie się z robalogłowymi, no i jest jeszcze jedno zadanie, nie pamiętam już do końca, bo rzadko je wykonywałem. Trzeba było jakieś interesy załatwić ze strażnikami, czy coś w tym stylu, ale jak mówię, nie do końca kojarzę. No i dobrze, tak.
Nie będę się tam mogła dostać.
No i proszę bardzo, jeszcze więcej rozbójników. Niestety tutaj jest to dość... <laughs> Tak, Brysen, gdy nie może atakować, to dość ciekawe teksty puszcza. Ale jak widać, tutaj są takie bardzo wąskie zakamarki, jak to w jaskiniach. No i jest dość ciężko tutaj nawigować. Ważne, żeby pierwszą postacią była jakaś postać walcząca wręcz, no bo jeśli nie, no to mogą być problemy.
<clears throat> Co fajne właśnie, o, proszę bardzo, tutaj są szczenie nietoperza. Tak, szczenie nietoperza ma 80 punktów życia, więc zapiszę, bo nie jestem pewien swego, czy dam sobie tutaj radę. Szczególnie, że te szczenięta nietoperzy są raczej mocne. Teraz się zacznę troszkę leczyć. <laughs> Właściwie nie, że są mocne, tylko naprawdę dużo obrażeń potrafią zadać. No widzicie, jak atakowali Brisena. Skrzydła czarnego lisonietoperza, co jest odrobinę dziwne, ale no cóż. Niech i będzie.
Z pewnością.
Parę razy grałem z Rosjanami właśnie tutaj w tej lokacji, no i z tego co kojarzę, nie wiem, czy nie przekręcę, ale mam nadzieję, że nie.
Tak.
I właściwie chodzi mi o to, że tam chodzi mi o to, że tamci, że te nietoperze u nich nazywają się szczurami czy myszami, coś w tym stylu, latającymi myszami. Właśnie się zawsze dziwiłem, o co chodzi, ale potem oni mi to wytłumaczyli i może dlatego tu tak jest to przetłumaczone, że lisonietoperza. Nie wiem, nie wiem.
W drogę.
Naprawdę nie wiem. Jak mogłoby wyglądać połączenie lisa i nietoperza? No wyobraźcie to sobie. Naprawdę dziwne. I proszę bardzo, no dokładnie, na rozgrzewkę takie szczury, nawet gigantyczne, ale to są wciąż szczury.
W porządku.
Z pewnością.
Więc no właściwie nie ma po co wchodzić do tego miejsca, ale chciałem wam pokazać tak czy siak.
Oczywiście.
Tu gdzieś pewnie przegapię jeden ogon, ale za 25 sztuk złota to nie opłaca mi się grzbietu, no nie opłaca mi się garbić, schylać po ten ogon.
Przekracza moje możliwości.
Co jeszcze ciekawego, oj, jeszcze to co ciekawe jeszcze jest, że tutaj przy tych wejściach, jak widać, są one zasypane śniegiem, a im głębiej w jaskini, tym tego śniegu jest mniej. To jest też taki fajny smaczek w tej grze, muszę powiedzieć. Dość fajnie to wygląda i naprawdę dość pomysłowo, nie w każdej grze tak sprawa wygląda. A, proszę bardzo, jak nas te lisonietoperze atakują bez przerwy.
Tak.
No a robalogłowi po rosyjsku to są czerwy czy coś w tym stylu, więc też bardzo ciekawie się nazywają.
Oczywiście.
No to tyle z takich ciekawostek odnośnie HG Moda.
Oczywiście. Tak.
I proszę bardzo, znajdź północną dźwignię i otwórz północną dźwignię. Ale jak widać nie dajemy rady, więc musimy tak czy siak znaleźć klucz. A klucz, jak możecie przypuszczać, będzie w posiadaniu
To nie jest dobry pomysł.
tych strażników Diery, którzy sobie mieszkają zapewne tutaj w tym obozowisku. O, proszę bardzo, zabójca. Ale oczywiście poza tym można obejść tą dźwignię,
Nie poddaję się! Z pewnością.
czego nie polecam, gdyż jeszcze wam to dokładniej pokażę, ale tam na straży są dość mocni,
Nie ma dla mnie łatwości. Oczywiście.
przepraszam, dość mocni przeciwnicy.
Jeśli coś wyrzucę, będę mówił więcej.
<clears throat> Przepraszam raz jeszcze. Dość mocni przeciwnicy, z którymi nie wiem, właściwie nie jestem pewien, czy uda mi się zawalczyć i wygrać, czy to oni mnie pokonają. Nie wiem, nie wiem. Pamiętam, że gdy chciałem normalnie, że dawniej, gdy chciałem ich pokonać, to dostawałem taki łomot, że szkoda gadać. Dobra, tutaj nic nie ma. No i możemy wejść do głównego obozowiska tutaj tych zabójców. O. Mariana dostała dwa razy po głowie i nie żyje. No to muszę wczytać, cholera. Takie są właśnie skutki nieuwagi. Poczułem się zbyt pewnie i tutaj od tyłu zaszedł nas jeden z zabójców, którzy w tych korytarzach się plątali. Tak, teraz oczyściłem już ich z tego, żeby nam więcej nie przeszkadzali. Dobrze, i tutaj zobaczyliśmy, że nie ma tutaj żadnej dziewczyny niestety, no i musimy poszukać w południowo-wschodniej części, czyli mniej więcej tutaj. Aby to zrobić, no i teraz tutaj mamy właśnie napisane, że są dwie ścieżki. Jeśli tutaj się przyjrzycie, to tutaj jest jedna ścieżka zablokowana przez tą bramę, którą wam pokazywałem, że się nie da otworzyć, ale tutaj bardziej na północ jest druga ścieżka, dłuższa i bardziej niebezpieczna, którą można się przedrzeć, ale my nie będziemy tego póki co robić, bo jest to dość niebezpieczne. Dobrze.
Ale aby zdobyć klucz, musimy pokonać tych rozbójników, którzy sobie tutaj mieszkają. Proszę bardzo, przywódca rozbójników, 190 punktów życia i dość dobry atak i obrona 109. No, <clears throat> widzieliśmy już lepiej, ale przynajmniej fajną ma koszulkę, fajnie to wygląda stalowo, tak na stalowo. Ale pokażę wam, że nie jest naprawdę trudno go pokonać. Naprawdę nie jest go trudno pokonać. Jeśli byłby to troll, to oczywiście nie dałbym rady, bo by się zbyt szybko regenerował, ale w ten sposób, no to proszę bardzo, sprawa załatwiona. Mamy klucz do przejścia w jaskini. I to było tyle z rzeczy dowódcy. Warto tutaj podnieść te skrzynki. Choć łatwo można je przegapić, ale warto je podnieść, no bo może nie, no 15 tysięcy, oj, 15 tysięcy, oj, kurczę, 15 tysięcy i 10 tysięcy to nie są jakieś może kosmiczne pieniądze, ale lepiej mieć w kieszeni 15 tysięcy niż nie mieć w ogóle. Prawda? No. I tak jak widać, tutaj jest to przejście zablokowane przez bramę, a tutaj jest to przejście otwarte. Zobaczymy, którędy uda mi się przedostać. I widać, tutaj jest jeszcze skarb zamknięty, ale o tym później.